Na jednej z sesji pewien mężczyzna powiedział do mnie: mam wrażenie, że jestem kochany tylko wtedy, gdy nie jestem sobą. A kiedy pokazuję się prawdziwy, ludzie się odsuwają. Jakbym musiał wybierać albo autentyczność, albo akceptacja. I szczerze, jestem tym wykończony. To częsty problem. Może i ty go masz. Presja, by grać rolę, wygładzać swoje krawędzie w pewien sposób, zakładać uśmiech, który wcale nie jest nawet twój. Spojrzałem na niego i zapytałem, jeśli miłość, którą dajesz, zależy od tego, że udajesz kogoś innego, czy to naprawdę jest miłość? Zapadła cisza. I wtedy zaczęła się prawdziwa praca. Zapytałem go, czy skorzystałbyś z życiowej porady od tych samych ludzi, których aprobaty teraz szukasz? Pomyślał chwilę i pokręcił głową. <laughs> Absolutnie. Nie, w żadnym wypadku. To jest właśnie pierwsza wskazówka, której chcę Ci udzielić. Nie pozwól, by kształtowały Cię głosy osób, którym sam nie zaufałbyś jako swoim przewodnikom w życiu. Potem zapytałem, dlaczego czujesz potrzebę pokazywania im innej wersji siebie? Czy to naprawdę ochrona, czy raczej brak wiary, że ty, prawdziwy ty, jesteś wystarczający? Zaproponowałem mu też ćwiczenie. Świętuj swoje zwycięstwa, bez chwalenia się wszystkim dookoła, nic nikomu nie mów. Najpierw, najważniejsze, udowodnij swoją wartość sobie, nie innym. Mężczyzna ten powiedział do mnie, ale co jeśli bycie prawdziwym kosztuje mnie relacje, przyjaźnie? Zapytałem, a jeśli relacja przetrwa tylko wtedy, gdy grasz rolę, to czy to w ogóle jest relacja, którą warto utrzymywać? Podzieliłem się wtedy z nim kolejnym narzędziem. Zanim zareagujesz, zatrzymaj się. Zanim zaczniesz udawać, grać, zatrzymaj się. Zrób sobie pauzę. Pozwól sobie na kilka sekund pauzy. Weź głęboki oddech. A następnie zapytaj się, czy to naprawdę jestem ja? Czy taki chcę być odbierany w taki sposób? Czy tak chcę się zachować? Czy też odgrywam rolę po to, żeby utrzymać tą relację, tą przyjaźń?
Na twarzy tego mężczyzny pojawiła się ulga. Czyli odrzucenie nie zawsze mówi coś o mnie. Czasem mówi o tym, co moja prawda uruchamia w innych. Właśnie tak. Pod koniec poprosiłem go, by coś zapisał. Odpowiedzi na kilka pytań. Co powiedzieli? Co ty z tego zrozumiałeś? Co jest faktem? I co wybierasz? W co wybierasz wierzyć zamiast tego? Nazywam to narzędzie siatką prawdy. Stosuję je jako jedną z praktyk w pracy z moimi klientami. Ten mężczyzna spróbował tego. I nagle jego perspektywa całkowicie się zmieniła. Zobaczył, ile dodatkowych znaczeń doklejał do cudzych słów, jak mało z tego było prawdą. Pod koniec sesji zadałem mu jeszcze jedno pytanie. Czy możesz dać sobie prawo do bycia sobą, nawet jeśli nie każdy ci za to przyklaśnie? Zapisał to sobie. Daję sobie prawo, by być w pełni sobą, nawet jeśli nie każdemu się to podoba. Wtedy właśnie zobaczyłem, napięcie w jego ramionach właśnie zaczęło opadać. Przypomniałem mu więc, nie jesteś tym, co inni o tobie myślą, a nawet mówią. Jesteś tym, co konsekwentnie robisz. I właśnie taka autentyczność zmienia nie tylko to, jak inni cię widzą, ale przede wszystkim to, jak ty sam patrzysz na siebie. Teraz chcę przekazać tobie taki właśnie 7-dniowy reset autentyczności. W ciągu najbliższych 7 dni zauważ, kiedy starasz się za wszelką cenę zadowolić innych, odgrywając jakieś role, nie będąc sobą. Zanim się zgodzisz w takich sytuacjach, zanim powiesz tak, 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 ja pierwszy, pierwszy, zatrzym się, daj sobie tą chwilę, tą pauzę i zapytaj się, czy naprawdę to czuję, czy naprawdę to chcę zrobić. Świętuj swoje sukcesy po cichu. Nie wszyscy muszą o tym wiedzieć. Ale świętuj je. Świętuj je dla siebie, udowadniaj sobie swoją wartość. Skorzystaj z tej siatki prawdy, o której wcześniej mówiłem. I odpowiedz sobie na pytanie, jakim człowiekiem się staję, będąc od dzisiaj realnym sobą, szczerym sobą, prawdziwym sobą. Zrób to przez tydzień. Zobaczysz, naprawdę zobaczysz, że poczujesz się dużo lżejszy, twoje myśli będą klarowniejsze i będziesz wolniejszy także. Na końcu dnia, albo na koniec dnia, angielski, na koniec dnia zrób sobie taki test, albo właściwie Pamiętaj, autentyczność nie odbiera ci spokoju. Ona go daje. To jest rzecz do zapamiętania. Fałsz może kupić ci chwilową aprobatę, miłość, wiele różnych rzeczy, ale kradnie ciebie. Kradnie twoją osobowość, kradnie to, kim jesteś. A jedyna zgoda, której potrzebujesz, która naprawdę się liczy, to ta, którą dajesz sobie sam. Na koniec chcę cię zostawić z takim pytaniem, nad którym możesz się zastanowić w wolnej chwili. Gdzie w życiu nosisz jakąś maskę, odgrywasz jakieś role, które nie do końca ci pasują? I ile kosztowałoby, gdybyś wreszcie ściągnął tą maskę i przestał odgrywać tę rolę? Pamiętaj, bycie prawdziwym nie jest lekkomyślne. To świadoma decyzja. I to właśnie tam zaczyna się prawdziwa siła. Spróbuj tych porad. Daj znać w komentarzu, co o nich myślisz. A ja z tego miejsca, jak zawsze, życzę Ci wielu błogosławieństw.